Cześć, witajcie ponownie. Dzisiejszy tutorial będzie taki troszeczkę inny tutorial. Będzie taki makijaż jakby 3 w jednym, ponieważ postanowiłam przygotować dla Was 3 makijaże przy użyciu tylko 4 produktów, 3 cieni i kredki. Do tego używam wyłącznie cieni, które będą dla Was dostępne, cieni z Inglota oraz kredki z Rimmela. Jest to kredka Soft Kohl w odcieniu Sable Brown numer 11. A cienie z Inglota to są numery 353, taki cielisty, jasny cień, matowy, następnie cień 402, perłowy, taki szaro-brązowy, powiedziałabym cień. Następnie odcień 363, to jest matowy, ciemny brąz. Myślę, że to może być fajny sposób dla osób, które albo mają niewielką kolekcję, które nie potrzebują tony kosmetyków kolorowych, ponieważ łatwo mając mniejszą ilość kosmetyków, łatwo taką popaść rutynę makijażową. A także może on pomóc osobom, które dopiero zaczynają swoją przygodę z makijażem, które nie chcą gromadzić sobie całej drogerii w domu od razu, tylko chcą najpierw sobie sprawdzić, na ile ich możliwości pozwalają na wykonanie różnych makijaży, na ile lubią siebie w makijażu, na ile lubią eksperymentować z makijażem, z innymi rodzajami tego makijażu. Mam nadzieję, że taka formuła się Wam spodoba i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy od takiego typowego dzienniaka i oczywiście na początek baza pod cienie. Ja używam bazy z firmy Too Faced Shadow Insurance, ale każda baza będzie odpowiednia. Następnie sięgam po taki duży pędzel do cieni, to jest akurat Crown Brush C208 i cień 353 z Inglota, taki cień cielisty. I nałożę go na całą powiekę, aż po dół brwiowy. Następnie sięgnę po cień numer 402, to jest wykończenie perłowe, oraz pędzel z MAC'a 217. Taki pędzel do rozcierania. I ten cień nałożę w zewnętrznym kąciku, takim kolistym ruchem oraz w załamaniu powieki. Lekko też nachodząc na zewnętrzną część powieki ruchomej. Teraz wrócę jeszcze do tego dużego pędzla i cienia cielistego i rozetrę granice tych dwóch kolorów jeszcze dokładniej, tak żeby wszystkie przejścia były takie bardzo płynne. Następnie użyję brązowej kredki, to jest akurat Rimmel Soft Kohl i rysuję nią kreskę wzdłuż linii rzęs, nie za grubą, troszeczkę grubszą w zewnętrznym kąciku.
Ja teraz lubię wziąć taki pędzelek skośny do linera. To jest akurat Crown Brush C158 i tą kreskę rozetrę, żeby była bardziej taka miękka, że tak powiem. Ja jeszcze teraz lubię sobie jakby połączyć zewnętrzny kącik na górnej powiece z powieką dolną, więc tak mniej więcej do 1/3 długości powieki. Także zaznaczę tą część brązową kredką. I tym samym pędzelkiem rozetrę, żeby była taka bardziej, nie była taka ostra po prostu. Następnie wracam do cienia cielistego, to jest 353 ponownie. I takim pędzlem do linera, to jest Sigma E05. Nałożę ten cień jeszcze w wewnętrznym kąciku dla rozświetlenia i troszeczkę tutaj w wewnętrznej części dolnej powieki. Teraz podkręcamy, tuszujemy rzęsy. Ja użyję do tego tuszu L'Oreal Voluminous Million Lashes. To jest wersja wodoodporna. I oczywiście podkręcamy na początek. I teraz bazując na tym, co już mam na powiekach, przekształcę ten makijaż w makijaż wieczorowy. Z jakiegoś dziwnego powodu zrobiłam teraz to oko najpierw. Nie wiem, chyba jestem trochę rozkojarzona, więc będę musiała na filmiku zrobić to oko. I nie jestem do tego przyzwyczajona, więc mam nadzieję, że coś z tego zobaczycie. Przekształcamy ten makijaż dzienny w makijaż wieczorowy. Zacznę od cienia 402 z Inglota, to jest ten cień perłowy, i pędzla z Real Techniques Base Shadow Brush. Tutaj trzeba dokładnie otrzepywać cienie, ponieważ mogą się osypywać. I ten cień nałożę na całą powiekę ruchomą. Tylko zostawię kącik wewnętrzny wolny. O, już się osypał niestety, ale jest na to sposób. Wezmę duży, puchaty pędzel. Po prostu to strzepię. Mam już nałożony puder pod okiem, więc wszystko się ładnie oczyszcza.
I nakładam ten cień na całą powiekę. I fajne jest to, że ponieważ mamy jaśniejszą bazę, mimo że mamy ten sam cień i w załamaniu, i na powiece, wydaje się jaśniejszy na powiece, przez to, że mamy jaśniejszy cień jako bazę. Następnie użyję pędzla kulki oraz cienia numer 363, to jest taki ciemny, dosyć chłodny, matowy brąz. I ten cień nakładam w załamaniu powieki, intensyfikując ten cień nałożony w poprzedniej wersji mojego makijażu. I teraz czystym pędzlem do rozcierania, to jest pędzel z firmy Crown Brush, to jest IB119. Rozetrę granicę tego cienia, szczególnie tutaj górną granicę. I dołożę troszeczkę więcej. Teraz wrócę do cienia 353, czyli tego cienia cielistego. I jeszcze raz nałożę go pod łuk brwiowy, żeby wszystko tutaj jeszcze dokładniej ponownie rozetrzeć. I teraz znowu sięgam po pędzel typu liner brush. I tym samym cieniem 363 podkreślę dolną powiekę. I jeszcze raz rozświetlamy wewnętrzny kącik. I ponownie sięgam po brązową kredkę i nakładam ją na linię wodną górną oraz dolną. I teraz nałożę drugą warstwę tuszu. Akurat ten tusz Million Lashes z L'Oreal jest na tyle dobrze rozdziela rzęsy, że nie stworzy nam grudek, nawet kiedy nałożymy drugą warstwę troszeczkę później. I tak wygląda wersja wieczorowa tego makijażu. Taki przekształcony makijaż dzienny w wieczorowy. Oprócz tego, co zrobiłam na oku, dodałam także odrobinę bronzera na kości, pod kości policzkowe w zasadzie i tyle. Oczywiście możecie też zmienić kolor ust na troszeczkę bardziej intensywny, jeżeli chcecie, lub na bardziej nude, jeżeli chcecie bardziej podkreślić oczy. Ja zostawiłam akurat taki sam. A teraz pokażę Wam trzeci makijaż, który będzie wymagał ode mnie zmycia tego, co mam na oczach i rozpoczęcia od zera.
Czas na trzeci makijaż, będzie to smoky eye. I zaczynam od brązowej kredki, którą nakładam w zasadzie na całą powiekę ruchomą. Skupiam się na tym, żeby blisko rzęs ją nałożyć.
Oraz na powiekę dolną. I teraz użyję pędzelka płaskiego, syntetycznego najlepiej. I tą kredkę będę rozcierała. Teraz tym samym pędzelkiem nałożę cień 363, ten najciemniejszy brąz. Nałożę go na całą powiekę. I teraz sięgnę po pędzel 217 z MAC-a oraz cień 402, czyli ten perłowy. I ten cień nakładam troszeczkę bardziej w załamaniu powieki, lekko też nachodząc na powiekę ruchomą. Na dolną powiekę nałożę ten ciemniejszy cień, tym razem takim pędzelkiem typu pencil brush, żeby ta granica była taka naprawdę przydymiona. I teraz dużym, puchatym pędzlem nakładam cień najjaśniejszy, czyli ten 353, pod łuk brwiowy. I teraz pędzelkiem do eyelinera ponownie nałożę jasny cień także w wewnętrznym kąciku oka. I oczywiście na koniec kredka brązowa i kredką zaznaczamy sobie linię dolną i górną linię wodną. Możemy także odrobinę jeszcze raz nałożyć przy samej linii rzęs, żeby jeszcze bardziej ją przyciemnić. I teraz wystarczy znowu podkręcić, wytuszować rzęsy. Już to widziałyście dwa razy dzisiaj, więc ten moment tym razem pominę.
I to jest ostatni z trzech makijaży. Tym razem na ustach postawiłam na kolor troszkę bardziej cielisty, taki nude. I użyłam do tego szminki z firmy Clarins oraz błyszczyka z firmy Mirenesse. Pokażę jeszcze teraz może, czego użyłam na twarzy. Oprócz ust, bo nie mam akurat przy sobie, nie wzięłam tych produktów do tego pokoju. Więc zaczęłam od podkładu i był to podkład Mehron Celeb ponownie. Następnie korektor pod oczy, tym razem użyłam korektora MAC Pro Longwear Concealer. Następnie pod oczami utrwaliłam ten korektor takim produktem z firmy Bare Minerals. Nazywa się Bisque, to jest taki wielofunkcyjny korektor, tak on się dokładnie nazywa. Jako puder mam tutaj puder z firmy Ben Nye, Banana to jest tylko opakowanie po pudrze z firmy MAC. A na policzkach mam róż z firmy Astor Perfect Blush w odcieniu Perfect Peach. Oprócz tego troszeczkę bronzera z firmy Cargo. A na ustach miałam najpierw Chubby Stick z firmy Clinique w odcieniu Mega Melon, a następnie właśnie szminkę, teraz widzicie szminkę z firmy Clarins. Napiszę Wam na dole, czy na blogu oczywiście wszystkie produkty, bo nie pamiętam teraz nazw. Mam nadzieję, że makijaż się Wam spodobał, makijaże i że może wykorzystacie je w Waszym codziennym czy wieczorowym makijażu. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmikach.